Dowiedziałem się, że jeden z moich patokolegów ze szkoły się żeni i prawdopodobnie niedługo zacznie się rozmnażać, więc postanowiłem opisać jedną z wielu historii, jaka nam się przytrafiła za dzieciaka. Moje dzieciństwo przypadało na czasy, kiedy bardzo popularne zrobiło się urządzanie przyjęć urodzinowych w McDonaldach. Nie wiem, czy to jeszcze funkcjonuje, więc wyjaśniam, że wyglądało to tak, iż w każdym McDonaldzie była szklana klatka, w której rodzice urządzali gówniakom przyjęcia z hamburgerami, Coca-Colą i zwykle fajną lożką, która się owymi gówniakami zajmowała. Każdy dostawał Happy Meala i poczwórną dawkę cholesterolu. Sebastian, imię zmieniam dla ochrony danych osobowych, pochodził z pato rodziny, której raczej nie byłoby stać na coś takiego, ale potrafił za to rozbawić wszystkich swoim nieogarnięciem, inbami, które olwalał i ogólnie był dobrym kolegą, to na takie parę takich imprez został zaproszony. Po tygodniu od urodzin koleżanki, które odbyły się właśnie w rzeczonym miejscu, Sebek powiedział nam, że też za tydzień robi urodziny w McDonaldzie i wszyscy co chcą, to mogą sobie z nim iść tam w, w piątek po lekcjach. Zawsze na taką imprezę dostawało się papierowe zaproszenia i nasi rodzice nas odprowadzali. Ja powiedziałem mamie, z kim idę i gdzie idę, to była niezbyt przekonana, ale Mak był dziesięć minut od szkoły, więc mogłem iść. Sebek zebrał wszystkich na podwórku, poszło nas około osiem, dziesięć i powiedział, że jego rodzice nie mają czasu z nim iść, bo pracują. Na miejscu okazało się, że to nie będzie impreza z balonami i tortem. Sebek wyjął z kieszeni kopertę, w której miał kilkanaście stuzłotowych banknotów i powiedział, że dziadkowie mu to dali, żeby zabrał kolegów na hamburgery. Zamówiliśmy cheeseburgerów za sto złotych. Każdy wziął coś do picia i siedzieliśmy tak przy stole jak najbardziej bananowe ze wszystkich bananowych dzieci świata. Oczywiście już po dwóch, trzech kanapkach każdy miał dość, to poszliśmy pozjeżdżać na zjeżdżalni. Sebek miał jeszcze od cholery pieniędzy w kopercie. Jak się nam znudziło zjeżdżanie, to jubilat wymyślił, że pójdzie sobie kupić wszystkie zabawki z Happy Meala. I to był błąd, bo zamiast z zabawkami wrócił z kobietą z obsługi, która pytała, skąd mamy pieniądze na to całe jedzenie i gdzie są nasi rodzice. Ogólnie patrzyli na nas, odkąd się pojawiliśmy, bo zrobiliśmy niezły syf tymi kanapkami, które leżały na wszystkich stolikach przed wejściem. Sebek wyjaśnił, że ma urodziny, a pani spytała go o numer telefonu do rodziców, więc uznaliśmy, że pora się ewakuować. Powiedział też, że ma jeszcze dużo pieniędzy, więc za tydzień możemy przyjść znowu. Jako że on mieszkał na innym osiedlu, to cały weekend go nie widziałem. W poniedziałek przychodzimy do szkoły, pierwsza lekcja odwołana, Sebka nie ma w klasie. Wychowawczyni mówi nam, że wie o tym, co robiliśmy w piątek. Okazało się, że pieniądze, za które balowaliśmy, to była emerytura dziadka Sebastiana, a dokładnie jedyne źródło utrzymania jego rodziny i młody Sebek zwyczajnie te pieniądze podpierdolił. Do tego to, czego nie wydaliśmy, gdzieś zgubił, jak wracał do domu. Potem się dowiedzieliśmy, że ojciec, bardzo nieprzyjemny typ, dał mu takie lanie, że musiałby przyjść do szkoły w masce, a szkoła się o tym dowiedziała stąd, że Sebek w domu naściemniał, że potrzebował dwóch tysięcy złotych, żeby zapłacić za wycieczkę klasową. Pochwalę się tylko jeszcze, że szkoła urządziła wtedy wśród rodziców zbiórkę, żeby oddać dziadkowi Sebastiana za emeryturę. I mój ojciec jako jedyny powiedział, że nie da ani złotówki, bo to nie jego wina, że jakaś patologia ma spierdolonego dzieciaka.